Z trzeciej na drugą, czyli tej nocy śpimy dłużej i to chyba jedyna korzyść ze zmiany czasu. Znowu wchodzimy w strefę tego zimowego, choć od kilku dobrych lat słychać, że to już ostatni taki ruch wskazówek wbrew zegarowi biologicznemu. Dlaczego wciąż w kwestii zmiany nie zmienia się nic, pyta Dominika Ziółkowska.
Czas mija, a zmian w przepisach jak nie było, tak nie ma. Tej nocy czeka nas więc kolejna zmiana czasu.
W dzisiejszych czasach zmiana czasu jest pewnego rodzaju zaszłością. To troszeczkę jak z kością ogonową. My ją ciągle mamy ze względu na dawne czasy, ale ona nie jest nam potrzebna.
I niby wszyscy to wiedzą, ale w tej sprawie wciąż gonimy swój ogon, bo ile to już razy miała być ta ostatnia zmiana.
Słyszałam już parę razy, że y, ma to być już ostatni raz i za każdym razem jest to samo.
Cztery lata temu Parlament Europejski przyjął rezolucję, która miała zakończyć ten temat raz na zawsze.
Nicht applaudieren.
Nikt nie bije braw, gdy prawo Unii Europejskiej nakazuje Europejczykom, aby przestawiali zegarki dwa razy w roku. Należy zakończyć zmianę czasu.
Zdawać by się mogło, że po takich słowach nie ma już odwrotu. I co?
I stoimy w miejscu.
Mówi Andrzej Grzyb, eurodeputowany z P S L u, który w Parlamencie Europejskim pracował nad zmianą dyrektywy o zmianie czasu.
Piłeczka jest po stronie rządów państw członkowskich. Parlament swoje zrobił.
Nie wszystkie kraje się na to zgodziły. Mówiąc wprost, był duży nacisk z, od krajów południowych, Portugalia, Cypr.
A także Włochy czy Grecja. Rządy tych krajów przekonują, że korzyści ze zmian czasu, choć minimalne, jednak są. A ponieważ słońca na południu jest więcej, ludzie nie odczuwają tak bardzo negatywnych skutków tych zmian. I tak sprawa utknęła w martwym punkcie. Polska mogłaby wycofać się z przestawiania zegarów samodzielnie, ale to powodowałoby kolejne problemy.
Funkcjonujemy jako gospodarki w połączonych systemach.
Zmiany czasu powodują też negatywne konsekwencje dla biznesu.
Najbardziej cierpią w sposób oczywisty takie branże jak logistyka, transport, hotelarstwo.
Zegar przestawiamy w ciągu kilku chwil, a organizm dostosowuje się do nowego rytmu nawet przez kilka tygodni. To wpływa na nasz nastrój.
Zachcianki, nerwowość, koncentracja, rozdrażnienie, poziom energii większy, mniejszy.
Zegary przestawiamy regularnie od lat siedemdziesiątych. Dzięki temu mieliśmy oszczędzać energię, ale dziś żyjemy zupełnie inaczej. Więc po co wciąż te zmiany?
A to godzinę wcześniej, a to godzinę później. No więc tak, to po prostu jest mylące.
I to niezmienne pytanie, na które niełatwo odpowiedzieć nawet specom od najdokładniejszego zegara na świecie.
Do tyłu czy do przodu?
Do tyłu. Śpimy o godzinę dłużej i tak na razie będzie, bo jak pokazuje doświadczenie, to zmiana, która wymaga czasu. Dla Faktów Dominika Ziółkowska.